Dzisiaj zrobimy sobie taką małą debatę, która skrzynka wypadnie z puli dropów i czy to będzie dobra inwestycja. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, ja jestem Szymon, a to kanał o inwestycjach w Counter-Strike'u 2. Pokazuję tu, jak inwestuję swoje pieniądze i dzielę się wiedzą z ponad 1000 najlepszych inwestorów w tej niszy. Jeśli chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a więc bez przedłużania już przechodzimy do filmu. Dla jasności, dla tych, którzy nie siedzą mocno w temacie albo dopiero zaczynają swoją przygodę z inwestowaniem, wytłumaczę, dlaczego jakaś skrzynka ma być w ogóle usunięta i o co z tym dokładnie chodzi. Otóż w CS-ie mamy różne typy skrzynek, a jest ich dokładnie trzy. Są to skrzynki z aktualnej puli dropów, do której należą takie skrzynki jak na przykład Kilowatt Case, Revolution Case, Recoil Case, Dream and Nightmare Case i Fracture Case. Aktualna pula dropów działa w systemie cotygodniowych nagród, które mają wynagradzać graczy za po prostu granie w grę. Za każdym razem, kiedy w danym tygodniu wbijesz przynajmniej jeden wyższy poziom w CS 2, dostajesz nagrodę w postaci przedmiotów. Najczęściej trafiasz właśnie skrzynkę z tej puli, czyli z aktualnej puli dropów, bo jest na nią aż 99% szans. Czego nie 100? Zaraz się dowiesz. Następnym typem skrzynki są skrzynki z tak zwanego rare dropu. Tutaj jest naprawdę masa skrzynek. Jest na przykład Chroma Case, Shadow Case, Revolver Case, Glovesy czy na przykład Danger Zone. Są to bardzo rzadko dropiące skrzynki, no bo mamy na nie tak naprawdę tylko 1% szans. Co znaczy, że na 100 tygodni tylko w jednym dropi ta skrzynka właśnie z rare drop. No i w jakiś sposób pozwala nam to czasami nawet zarobić, bo możemy trafić na przykład taką gammę case, która jest warta 17 zł, ale z drugiej strony może być to ten jeden drop, jakim jest Snakebite, no który nie pozwoli nam zbytnio zarobić. Ale jaki jest trzeci rodzaj? Jeżeli 100% wykorzystaliśmy, to jak możemy zyskać ten ostatni typ skrzynek? Te skrzynki są po prostu niedostępne. Te skrzynki były dostępne tylko przez pewien czas, głównie podczas operacji. Teraz nie da ich się zdobyć w żaden inny sposób, jak po prostu odsprzedaż od kogoś. Dlaczego skrzynki są w ogóle usuwane? Valve ustaliło, że aktualna pula dropów ma być ściśle określona. Gdy nowa skrzynka wchodzi, stara wylatuje z aktualnej puli dropów. Tak jak było ostatnio, gdy pojawiła się skrzynka Kilowatt Case. Wtedy z puli dropów usunięto Snakebite Case'a. Czy ktoś w ogóle zauważył, że dodano ostatnio Gallery Case'a i dlaczego nic wtedy nie usunięto? Tak, ale ta skrzynka należy do kategorii tych z niedostępnych, co oznacza, że nie da się już więcej jej zdobyć, jeżeli pas się skończy. Więc czy to będzie dobra inwestycja? No tego nie wiemy. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona pirateswap. Jest to strona, na której możemy wymieniać, kupować i sprzedawać swoje skiny.
z możliwością wypłaty gotówki w kryptowalutach. Znajdziesz tam skiny z drogimi naklejkami, a dzięki wyszukiwarce wystarczy, że wpiszesz nazwę naklejki i wyświetlą Ci się itemy, które posiadają tą naklejkę. Strona oferuje również wiele metod płatności, takich jak Blik, przelew bankowy, krypto, gift card i tym podobne. A z kodem CS Inwestycje otrzymujesz 35% bonusu, a link znajdziesz w opisie. Ostatnio pojawiło się dużo pogłosek o wyjściu nowej skrzynki w tym roku. A wielu inwestorów zastanawia się, która z aktualnej puli dropów zostanie usunięta. Dlaczego to takie istotne? Bo skrzynka, która wypada z puli dropów, staje się rzadziej dropiona, a jej cena może w długim terminie dynamicznie wzrastać. Większość inwestorów stawia na skrzynkę Fracture, ponieważ jest najstarszą skrzynką w puli dropów, która została dodana jeszcze w 2020 roku. Teoretycznie najstarsza skrzynka powinna wyjść z puli dropów, ale nie zawsze tak to działa. Przykładem może być Snakebite Case, który został usunięty, mimo że wtedy był jeszcze nowszy od Fracture Case'a. Głównym powodem podaje się tu słabe statystyki otwieralności tej skrzynki, które były powodem wyrzucenia właśnie jej z aktualnej puli dropów. Nie brakuje też zwolenników teorii, że Valve usunie Recoil Case'a. Jest to skrzynka, która jest najmniej otwieraną skrzynką z aktualnej puli dropów, co oznacza, że gracze kupują najmniej kluczy do niej, a Valve najmniej na niej zarabia. To argument, który ma jak najbardziej sens, bo Valve to wielka korporacja nastawiona głównie na zysk. A z drugiej strony trzymanie w grze Fracture'a przez 5 lat i nic z tym nie zmieniane, no to niestety to moim zdaniem trochę przesada. Skrzynka ta nie jest już tak popularna jak kiedyś, a jej wyniki otwieralności stają się coraz słabsze z miesiąca na miesiąc. Odświeżając pulę dropów, no na pewno ucieszyliby trochę graczy. Osobiście uważam, że lepiej by było, gdyby Valve usunęło Fracture Case'a. Gra potrzebuje trochę odświeżenia nawet w tej puli dropów, no bo dropienie tej samej skrzynki 5 lat, no na pewno nikogo nie uszczęśliwia. To by było na tyle. Wy napiszcie, jaka skrzynka waszym zdaniem wyleci z puli dropów.